Wiele wieków temu powstały magiczne itemy, dające mnóstwo expa i boostujące level. To były Miracula. Dwa z nich były bardziej cheaterskie od pozostałych. Kolczyki Biedronki, dające moc codziennie niskich cen, i pierścień czarnego pieseła, który pozwala mieć więcej za mniej. Legenda głosi, że kto zbierze oba itemy, da radę przeżyć za 20 zł miesięcznie i nie głodować.
Muszę posiąść tę moc, Nuru. Chcę mieć codziennie niskie ceny.
Ale panie Jabłko, może pan sam śledzić promocję i też nieźle zaoszczędzić.
Po pierwsze, nie mogę śledzić promocji. Jestem zajęty siedzeniem w kompletnej ciemnicy jak debil, znaczy się prawdziwy superzłoczyńca. Po drugie, nie nazywam się Jabłko, tylko Agrest.
O, w Wiedźminie była taka piosenka. Cierpka jak agrest, słodka jak bez. To o panu było?
Dokładnie. Wiedźmin Trójka to dopiero początek. Już wkrótce świat pozna mnie jako władcę ziem.
No ale, że władcę mnie?
Nawet nie próbuj powiedzieć tego żartu.
No nie bądź pan taki agresywny.
Nuru, już pamiętam, czemu przestałem cię karmić. Dosyć tego. Dzięki mocy mojej podłej kurkumy, mój kandydat został prezydentem. Wkrótce jego mury odgrodzą Biedronkę i Czarnego Kota od zwycięstwa.
When I grow up, I want to go to the moon.
Why wait?
No właśnie, nic nie poradzę. Zawsze, gdy go widzę, zaczynam bełkotać i kręci mi się w głowie. Szczęśliwy traf! Ha? Dynamit? Do czego niby miałby mi się
Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałam cię. Nie chowaj się, uciekłaś gdzieś ty to.
But first, let me take a selfie.